Jakiego typu będzie Mystery Box?
Poza tym ja to chciałem zrobić na tym chyba streetwear.
O, to dobrze, no. To sobie za 500 zł go.
Tak? To zrobię tak.
Będzie lepiej.
Powiem ci tak, muszę zamówić jedną rzecz z Allegro. Jak ona do mnie przyjdzie, to się biorę do nagrywania.
A co z tą? Co z autem?
Jutro do mechanika na 9:00.
Spoko.
No.
A kiedy będziecie z Adamem to nagrywali?
Jak naprawię samochód, znaczy nie, jak Adam też zamówi to co ja, bo on musi zamówić i ja muszę zamówić. To jest, kojarzysz może takie paczki? Takie paczki, co teraz otwierają.
Jakie paczki? Mystery Boxy?
Jo.
No to co, będziesz kupował to?
No, myślę, że spoko by było takie coś.
No spoko, no to spoko akcja jest.
Dobra, przecież ja już to i tak nagram.
A byś mi podpisał profilek na Steamie?
No, mogę ci podpisać, jak chcesz. Odpalę Steama.
No to podpisz mi.
Mhm.
To będzie spoko.
Śmieją się z mojego Mystery Boxa. Rafonix kup za 1000 zł.
To
No jakbym dostał tyle siana, to bym kupił. A to za 200 chciałem kupić boxa.
A jakiego typu będzie Mystery Box?
Poza tym ja to chciałem zrobić na tym chyba streetwear.
O, to dobrze, no. To sobie za 500 zł go.
Tak? To zrobię tak.
Będzie lepiej.
I chciałem zrobić, że na przykład kolejny box 1000 zł za jakąś liczbę polubień pod filmem i tak dalej.
No to dobry jest, dobry pomysł, no.
No. To wtedy wejdą mi z 3-4 ciekawe filmy, nie?
A już wszystkie noże rozdawałeś te, co miałeś rozdać?
Jo, ale muszę jeszcze wysłać.